Witam Was w kolejnym odcinku u mnie na kanale. Zanim przejdziemy, to zostawcie subika oraz lajka. Dzisiaj przetestujemy sobie całą wersję jeden dwadzieścia jeden i co nowego doszło, a co zginęło, tak jakby. Pierwszą rzeczą, jaką sobie przetestujemy, jest to crafting automatyczny, czyli dajemy sobie do środka różne rzeczy, czyli na przykład tu jest na kilo i nie mogę go wyjąć normalnie, tylko klikam sobie na przykład na dźwignię i o, teraz łopaty się tworzą. To działa tak sobie, wszystko się tu działa i musimy tak klikać. Kolejną rzeczą jest oczywiście miedź, bo dużo miedzi zostało dodane, czyli na przykład mamy taką, taki blok miedzi, taką siateczkę, taki blok miedzi, ogólnie takie rzeczy, czyli takie drzwi, taki trapdoor i taka mała ciekawostka, jak sobie wejdziemy tutaj i wejdziemy w drzwi, tych drzwi tutaj nie ma, w trapdory też tych trapdorów nie ma, bo dopiero jak tutaj klikniemy w miedź, to wtedy tutaj w miedzi mamy wszystkie nasze mm, bloki, które mamy do wykorzystania. I doszły oczywiście po dwa nowe moby, czyli to jest y, Braze, czyli tak jak Blaze, tylko Braze, a to jest Armadillo, nie wiem jak to się czyta, no ale no takie, taki mob jest sobie. I zostawcie subika oraz lajka, tylko tak przypominam, bo będzie tego więcej u mnie na kanale. Zostało dodane coś takiego jak Trail Key, czyli trail klucz, nie wiem co to znaczy trail. E, tutaj mamy trial spawner, mm, spawner, czyli zwykłe ten, czyli można sobie tu dać to, tylko właśnie się nie spawnuje, a ten, tym kluczem nic nie można zrobić tu na tym, więc nie wiem o co z tym chodzi i nie wiem do czego to można wykorzystać. A te moby, te nie wiem co dają jeszcze, ale na pewno możecie sobie też przetestować wersję beta, bo już można tylko przetestować sobie wersję beta, jak to będzie w normalnej wersji jeden dwadzieścia jeden. Doszły parę fajnych rzeczy, więc, a więc zbudujmy sobie coś tylko z tych rzeczy, które doszły. Teraz musimy sobie wszystkie rzeczy, które y, doszły w tym update'cie, to sobie tu powkładam do E Q.
I widzimy się, jak już to wszystko zrobię. Tak się prezentują wszystkie rzeczy, które zostały dodane w tym update'cie, czyli jeden dwadzieścia jeden, a z tych wszystkich rzeczy chciałem zbudować domek. Zacząłbym od robienia sobie podłogi, żeby domek był tutaj na takim, będzie tak na plaży sobie. I chyba tak będzie dobrze, jak będzie sobie tak na plaży. Nie będzie jakoś bardzo oddalony od lądu, ale będzie też fajnie wyglądał tak nad plażyczką. Ściany bym chciał z czegoś takiego, żeby się wyróżniały troszeczkę te ściany. Nie będzie ten dom wysoki ani niski, ale nie wiem, czy ładny wyjdzie, będziecie mogli napisać w komentarzu oczywiście, czy będzie ładny, czy brzydki. Dach bym chciał zrobić z takich trapdorów, tak zrobionych, po prostu na całość wyłożonym dachu. I tyle w sumie, bo nie ma co tu takiego na tym dachu do robienia. Trzeba kucnąć i stawiać. Okna bym chciał zrobić z tych takich tych krat, co doszły nowe, mm, bo tak mi się wydaje, że te będą chyba najlepsze. Gdzie mam te kraty? Tu mam kraty jakie. Są tego koloru chyba nawet, no, są tego kolorku. A co w środku będzie, to są tylko ten crafter i z tej strony to, no i to jest skończony nasz domek. Tak się prezentuje. Możesz napisać, czy jest ładny. Z całego update'u jeden dwadzieścia jeden to już by było wszystko, więc ja się z wami żegnam. Do widzenia. Pa, pa!